Witam Was bardzo serdecznie. W zeszłym roku wiele podróżowaliśmy, więc ze wszystkich miejsc wyłonimy top. Dziś wspominamy opuszczone pałace. Top utworzyłam na podstawie zjawisk paranormalnych. Zaczynając od końca, czyli najmniejsza aktywność i najmniej zgłoszeń o dziwnych zjawiskach. Siedzicie wygodnie w fotelach? No to zaczynamy. Zaczynamy od miejsca siódmego. Jest to pałac o bogatej historii sięgającej dziewiętnastego wieku. Obiekt ten stanowił niegdyś centralny punkt życia wsi. Został wzniesiony jako rezydencja szlachecka. Około roku dwutysięcznego pałac oraz towarzyszące mu oficyny mieszkalne zostały opuszczone. Brak działań restauracyjnych sprawia, że budynek niszczeje. Opuszczony pałac od lat przyciąga miłośników zjawisk paranormalnych oraz eksploratorów opuszczonych miejsc. Wśród lokalnej społeczności krążą opowieści o nawiedzeniach i tajemniczych zjawiskach mających miejsce w jego murach. Niektórzy twierdzą, że w nocy można usłyszeć niewyjaśnione dźwięki, takie jak kroki w pustych korytarzach czy szepty dochodzące z opuszczonych pomieszczeń. Inni wspominają o pojawiających się cieniach czy postaciach widzianych w oknach budynku, mimo że od lat nikt tam nie mieszka. Na miejscu szóstym znajduje się pałac o bogatej historii sięgającej dziewiętnastego wieku. Choć nie jest szeroko znany, jego dzieje oraz obecny stan wzbudzają zainteresowanie miłośników architektury i historii regionu. Pałac został otoczony folwarkiem i rozległym parkiem, który miał podkreślać prestiż rezydencji. W dziewiętnastym wieku posiadłość przechodziła z rąk do rąk i była własnością kilku znamienitych rodów. Jego obecny stan i opuszczone wnętrza budzą niepokój i wyobraźnię odwiedzających. Wnętrza pałacu charakteryzują się zniszczonymi piecami, skrzypiącymi schodami oraz intensywnym zapachem sugerującym niedawne nieformalne spotkania. Szczególnie intrygujący jest łososiowy sufit w jednym z pomieszczeń, który według relacji jednego z eksploratorów pojawiał się w jego snach, a czasem w formie koszmarów związanych z zawaleniem stropu.
O pałacu krążą różne opowieści związane z niewyjaśnionymi zjawiskami. Pierwsza opowieść: zaginione dokumenty i sekretny skarb rodziny. Jedna z legend mówi, że tuż przed opuszczeniem pałacu w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku hrabia, ostatni właściciel, miał ukryć cenne dokumenty i kosztowności w sekretnym pomieszczeniu. Mówi się, że w podziemiach pałacu znajdowało się przejście prowadzące do podziemnych lochów, które później zostało zamurowane. Niektórzy eksploratorzy twierdzą, że znaleźli dziwne wgłębienia w ścianach piwnicy, które mogą sugerować na istnienie ukrytych pomieszczeń. Inni mówią o tajemniczych dźwiękach i odczuciu obserwowania, jakie mają miejsce właśnie w tych podziemiach. Druga opowieść: duch niemieckiego żołnierza. Inna legenda mówi o niemieckim żołnierzu, który miał zostać zabity w pałacu pod koniec wojny. Podobno jego duch błąka się po korytarzach, a niektórzy mówią, że widzieli ciemną sylwetkę w wojskowym mundurze znikającą w ścianach. Relacje mieszkańców wskazują, że w okolicach północy można usłyszeć ciężkie kroki i odgłosy przesuwania mebli, mimo że pałac jest pusty. Trzecia opowieść: zniknięcia w lesie wokół pałacu. W okolicach pałacu znajduje się stary las, który w przeszłości pełnił funkcję terenu łowieckiego. Mieszkańcy pobliskich wsi mówią, że na przestrzeni lat dochodziło tam do tajemniczych zaginięć. Jedna z opowieści mówi o grupie dzieci, które w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku weszły do lasu i nigdy nie wróciły. Ich ciała odnaleziono kilka dni później, ale nie było na nich żadnych śladów przemocy. Co więcej, ubrania dzieci były nienaruszone, jakby po prostu zasnęły i nie obudziły się już. Czwarta opowieść: klątwa rodziny. Według niektórych przekazów jeden z członków rodu miał zajmować się okultyzmem. Próbował sprowadzić na swoją rodzinę wieczną ochronę, jednak coś poszło nie tak. Po jego śmierci zaczęły się tragiczne zdarzenia, nagłe zgony, tajemnicze choroby i pożary. Mówi się, że klątwa trwa do dziś i to właśnie ona sprawiła, że pałac nigdy nie został odrestaurowany i popadł w ruinę. Mimo że pałac stoi dziś opuszczony, jego przeszłość nadal budzi zainteresowanie i niepokój. Czy rzeczywiście skrywa ukryte skarby? Czy duchy dawnych mieszkańców wciąż nawiedzają jego ruiny? Tego nikt nie wie na pewno, ale jedno jest pewne. To miejsce wciąż czeka na odkrycie.
Na miejscu piątym jest pałac o bogatej historii, który obecnie popada w ruinę. Wzniesiony w dziewiętnastym wieku, był niegdyś świadkiem wielu wydarzeń i stanowił ważny element lokalnego dziedzictwa kulturowego. W przeszłości pałac pełnił funkcję rezydencji dla lokalnej arystokracji, będąc centrum życia towarzyskiego i kulturalnego regionu. Niestety z biegiem lat pałac zaczął tracić na znaczeniu, a brak odpowiedniej opieki doprowadził do jego stopniowej degradacji. Obecnie budynek jest w złym stanie technicznym, a jego przyszłość stoi pod znakiem zapytania. Los pałacu zmienił się dramatycznie w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, gdy wybuchł w nim pożar. Płomienie strawiły dach, część wnętrz i większość cennych zbiorów sztuki. Ogień wybuchł w nocy, a jego przyczyny nigdy nie zostały jednoznacznie ustalone. Niektórzy świadkowie twierdzili, że mogło dojść do celowego podpalenia, ale oficjalnie przyjęto wersję o zwarciu instalacji elektrycznej. Po pożarze rezydencję odbudowano, ale w skromniejszej formie. Jak wspomniałam wcześniej, przyczyna pożaru pałacu nigdy nie została jednoznacznie wyjaśniona. Istnieją spekulacje, że mogło dojść do celowego podpalenia, być może na tle konfliktu o spadek lub niespłaconych długów. Inni twierdzili, że był to efekt działalności jakiegoś służącego, który zemścił się na właścicielach za złe traktowanie. Według niektórych przekazów w dziewiętnastym wieku doszło do kilku tajemniczych śmierci. Mówiono o młodej kobiecie, prawdopodobnie służącej, która odebrała sobie życie, rzucając się z drugiego piętra. Jej duch miał później nawiedzać pałacowe korytarze. Inna historia dotyczy młodego oficera, który miał zginąć w pałacu w wyniku nieszczęśliwego wypadku podczas polowania. Do dziś niektórzy twierdzą, że nocą słychać odgłosy kroków na piętrze i dziwne, niewyjaśnione dźwięki. Mieszkańcy okolicznych wsi od lat opowiadają historie o tajemniczych postaciach widywanych w pałacowym parku. Niektórzy mówią o wysokiej postaci w długim płaszczu, inni o cieniach poruszających się między drzewami. Pałac to miejsce z niezwykle ciekawą historią, od szesnastowiecznej rezydencji, przez burzliwe losy arystokracji, po dramatyczny pożar i tajemnicze wydarzenia dwudziestego wieku. Obecnie popada w ruinę, ale jego mury wciąż kryją wiele sekretów. To jeden z tych obiektów, które mogłyby być atrakcją turystyczną, gdyby tylko znalazł się ktoś, kto zechciałby przywrócić mu dawną świetność.
Miejsce czwarte to pałac o bogatej historii sięgającej trzynastego wieku. Jego dzieje są pełne zarówno momentów świetności, jak i tragicznych wydarzeń, które odcisnęły piętno na tym miejscu. Obecnie pałac jest opuszczony i popada w ruinę. Opuszczone wnętrza i zaniedbany park dodają miejscu tajemniczej i nieco mrocznej atmosfery, przyciągając miłośników historii i eksploratorów opuszczonych miejsc. Jego mroczne opowieści i legendy wciąż fascynują i przyciągają tych, którzy pragną zagłębić tajemnice tego miejsca. Śmierć młodej hrabianki Franciszki w wieku dwudziestu ośmiu lat, żony Zygmunta Kalksteina, była ogromnym ciosem dla rodziny. Jej przedwczesne odejście owiane jest tajemnicą, a niektórzy mieszkańcy sugerują, że mogła paść ofiarą tragicznego wypadku lub choroby. Po jej śmierci wdowiec opuścił pałac, nie mogąc znieść wspomnień związanych z ukochaną żoną. Niektórzy mieszkańcy wierzyli, że w pałacu wydarzyło się coś więcej niż tylko przedwczesna śmierć. Zaczęły krążyć opowieści o klątwie rodu, według której każda młoda kobieta w rodzinie miała umrzeć w tajemniczych okolicznościach. W okolicy znajdują się cztery stawy i największy ze stawów według miejscowych podań był tak głęboki, że pewnego dnia pochłonął konia z wozem i nigdy nie oddał. Od tamtej pory miejsce to budziło grozę wśród mieszkańców, którzy wierzyli, że w głębinach mieszka jakaś tajemnicza siła. Na początku dwudziestego wieku pałac przeszedł w ręce Chłapowskich. W okresie międzywojennym w majątku działała także cegielnia i tartak, a produkowane tu ziemniaki były eksportowane do Europy. Jednak nie wszystko układało się dobrze. Rodzina doświadczyła serii tragedii. Istnieją doniesienia, że w okolicach pałacu zaginęło kilku pracowników, a w jeziorze znaleziono ciało służącej, która miała odebrać sobie życie, rzucając się do wody. Niektórzy wierzą, że była kolejną ofiarą klątwy Kalksteinów. Podczas drugiej wojny światowej majątek został przejęty przez Niemców. Niektóre przekazy mówią, że w piwnicach pałacu Niemcy mogli przetrzymywać więźniów, choć brak na to twardych dowodów. Wiadomo jednak, że kilku mieszkańców wsi zostało wywiezionych w niewiadomym kierunku i nigdy nie wróciło. Pierwsza opowieść – Duch Franciszki. Według lokalnych legend pałac nawiedza duch hrabianki Franciszki, która zmarła w niewyjaśnionych okolicznościach. Mieszkańcy mówią o tajemniczych odgłosach, zimnych powiewach i cieniach poruszających się po pałacu.
Druga opowieść – tajemnicze zgony w stawie. Opowieści o stawie, które pochłonęło konia z wozem, wydają się nie być tylko bajką. Na przestrzeni lat kilka osób utonęło w niewyjaśnionych okolicznościach. Niektórzy twierdzą, że w wodzie coś wciąga ludzi na dno. Wiele osób twierdzi, że słyszało dziwne odgłosy, jakby coś dużego wpadało do wody, inni widzieli cienie krążące wokół stawu. Trzecia opowieść – Klątwa Kalksteinów. Krąży legenda, że każda młoda kobieta w rodzinie Kalksteinów miała umrzeć przed trzydziestką. Choć brzmi to jak przesąd, w historii rodziny rzeczywiście doszło do kilku przedwczesnych śmierci kobiet. Czy legenda o klątwie Kalksteinów jest prawdziwa? Tego nikt nie wie na pewno, ale jedno jest pewne. To miejsce, które nie pozwala o sobie zapomnieć. Miejsce trzecie to pałac, który został zbudowany w tysiąc dziewięćset piątym roku, jednak obecnie znajduje się w stanie ruiny. Mimo to miejsce to wciąż przyciąga miłośników historii i architektury, którzy dostrzegają w nim potencjał do przywrócenia dawnej świetności. Choć pałac nie jest tak znany jak inne opuszczone rezydencje w Polsce, przez lata wokół niego narosło kilka tajemniczych historii. Niektóre z nich mają swoje korzenie w prawdziwych wydarzeniach, inne są efektem lokalnych opowieści i domysłów. Pierwsza opowieść – niewyjaśnione zaginięcie dziedzica. Jedna z najbardziej tajemniczych historii mówi o synu właściciela, który zaginął w niewyjaśnionych okolicznościach. Według przekazów młody dziedzic miał pewnej nocy wyruszyć do lasu nieopodal pałacu i nigdy już nie wrócił. Mimo zakrojonych na szeroką skalę poszukiwań, nie udało się znaleźć żadnych śladów jego ciała ani przedmiotów, które mogłyby pomóc w rozwikłaniu zagadki. Niektórzy twierdzą, że został porwany przez zbójników, inni uważają, że stał się ofiarą jakiejś klątwy. Do dziś miejscowi wierzą, że w okolicy pałacu czasem słychać cichy płacz dziecka, choć budynek od lat stoi pusty. Druga opowieść – Widmowy lokaj. Kolejna legenda dotyczy jednego z lokajów, który pracował w pałacu na początku dwudziestego wieku. Miał on popaść w konflikt z właścicielem posiadłości i pewnej nocy odebrał sobie życie, wieszając się w jednym z pomieszczeń na poddaszu. Od tego czasu niektórzy mieszkańcy twierdzą, że w pałacu można usłyszeć kroki na schodach i ciche szepty w pustych korytarzach. Niektórzy twierdzą, że widzieli postać mężczyzny w służbowym uniformie przechadzającą się po pałacu nocą.
Trzecia opowieść – tajemnicze znaki na murach. Wielu eksploratorów, którzy odwiedzili pałac, zwracało uwagę na dziwne symbole wyryte w ścianach piwnic. Część z nich przypomina alchemiczne znaki, ale inne mogą być związane z okultyzmem. Istnieją teorie, że po wojnie w pałacu mogły odbywać się tajemnicze rytuały, a być może jeszcze wcześniej ktoś zajmował się tam eksperymentami spirytystycznymi. Niektórzy wierzą, że to właśnie te praktyki sprawiły, że miejsce ma tak złowrogą aurę. Mimo że nie ma jednoznacznych dowodów na to, że w pałacu dochodzi do zjawisk paranormalnych, wiele osób, które odwiedziły to miejsce, mówiło o dziwnej atmosferze, uczuciu bycia obserwowanym i nagłych zmianach temperatury w określonych częściach budynku. Część eksploratorów twierdziła, że ich sprzęt elektroniczny nagle przestawał działać, co niektórzy interpretowali jako działanie nieznanych sił. Istnieją doniesienia o osobach, które twierdzą, że widziały w pałacu tajemnicze światła lub sylwetki w oknach, mimo że budynek od lat jest opuszczony. Jeśli kiedykolwiek będziecie mieli okazję odwiedzić to miejsce, może warto posłuchać ciszy, być może coś odpowie. Przechodzimy do miejsca drugiego. Jest nim pałac otoczony rozległym parkiem, który niegdyś służył jako teren łowiecki dla arystokracji. Jego opuszczone wnętrza i tajemnicza atmosfera pobudzają wyobraźnię odwiedzających. Wielu z nich opisuje to miejsce jako pełne spokoju i ciszy, a przekraczając bramę można poczuć, jakby wkraczało się w inny wymiar. Pałac powstał w osiemnastym wieku jako rezydencja myśliwska dla lokalnej arystokracji. Pełnił funkcję zarówno letniej rezydencji, jak i stałego zamieszkania. Wokół pałacu krąży wiele opowieści przekazywanych przez lokalnych mieszkańców oraz eksploratorów odwiedzających to miejsce. Pierwsza opowieść o zagubionej duszy hrabiny. Jedna z legend mówi o młodej hrabinie, która miała mieszkać w pałacu w dziewiętnastym wieku. Była zakochana w młodym zarządcy majątku, lecz ich miłość była niemożliwa z powodu różnic klasowych. Gdy ojciec dziewczyny dowiedział się o jej uczuciu, zamknął ją w jednej z komnat pałacu, aby nigdy więcej nie spotkała ukochanego. Zrozpaczona kobieta zmarła w zamknięciu, a jej dusza miała pozostać w pałacu na wieki. Mówi się, że nocami słychać cichy płacz dochodzący z pałacu.
Druga opowieść: zniknięcia w lesie wokół pałacu. Las otaczający pałac od dawna cieszył się złą sławą. Niektórzy mieszkańcy okolicznych wsi twierdzą, że od wieków dochodziło tam do tajemniczych zaginięć. Istnieją relacje o ludziach, którzy wybierali się do lasu, lecz nigdy z niego nie wracali. Czasami znajdowano porzucone rzeczy osobiste, ale żadnych śladów samych zaginionych. Niektórzy przypisują to działalności bandytów z dawnych czasów, inni mrocznym siłom związanym z samym pałacem. Trzecia opowieść: tajemnicza czerwona sala. Według jednej z miejskich legend we wnętrzach pałacu znajdowała się sala wyłożona czerwonym aksamitem, która miała skrywać mroczną tajemnicę. Niektórzy twierdzą, że odbywały się tam spotkania okultystyczne lub rytuały związane z tajemniczymi stowarzyszeniami. Po wojnie sala zniknęła bez śladu, a jej lokalizacja pozostaje nieznana. Czwarta opowieść: duch niemieckiego oficera. Mieszkańcy pobliskich wiosek opowiadają także o duchu niemieckiego oficera, który miał zostać zamordowany w pałacu pod koniec drugiej wojny światowej. Podobno jego ciało zostało ukryte w jednym z tuneli pod budynkiem. Niektórzy eksploratorzy twierdzą, że widzieli sylwetkę mężczyzny w wojskowym mundurze przechadzającą się przed pałacem. Jest to jedno z tych miejsc, które z pewnością czeka na swoich odkrywców, zarówno tych szukających historycznych faktów, jak i tych, którzy wierzą w duchy i niewyjaśnione zjawiska. I miejsce pierwsze to pałac o niezwykle burzliwej historii, sięgającej czasów średniowiecza. Jego losy były naznaczone zarówno okresem świetności, jak i tragedią, szczególnie podczas drugiej wojny światowej. Dziś, choć opuszczony i niszczejący, wciąż wzbudza zainteresowanie historyków, eksploratorów oraz miłośników mrocznych opowieści. Ostatnia właścicielka została rozstrzelana przez Niemców we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wtedy majątek rodziny został przez nich przejęty, a w pałacu utworzono prowizoryczny obóz. Więźniów przetrzymywano w piwnicach pałacu, które stały się miejscem tortur i egzekucji. Masowe rozstrzeliwania odbywały się zarówno w pałacowych piwnicach, jak i w otaczającym parku. Ciała zakopywano w masowych grobach, których lokalizacja do dziś pozostaje tajemnicą.
Opowieść pierwsza. Duch Heleny. Według mieszkańców okolicznych miejscowości pałac nawiedza duch Heleny, ostatniej właścicielki, która została zamordowana przez Niemców. Ludzie twierdzą, że w pałacu można usłyszeć ciche szepty, kroki i dźwięki przypominające płacz kobiety. Niektórzy eksploratorzy twierdzą, że podczas nocnych wizyt w pałacu odczuwali nagły chłód i niepokój, a niektóre sprzęty przemieszczały się samoistnie. Opowieść druga. Ukryte skarby i sekrety pałacu. Legenda głosi, że w czasie drugiej wojny światowej właściciele mieli ukryć kosztowności i cenne dokumenty w podziemiach pałacu. Istnieją spekulacje, że w podziemiach mogą znajdować się tajne przejścia, jednak nigdy nie przeprowadzono dokładnych badań archeologicznych. Opowieść trzecia. Katownia i zjawy więźniów. Osoby odwiedzające pałac nocą mówią o dziwnych odgłosach, metalicznych uderzeniach i niewytłumaczalnym hałasie. Wielu uważa, że są to echa przeszłości, odgłosy tortur i krzyki więźniów zamordowanych w piwnicach pałacu. Niektórzy eksploratorzy twierdzą, że czuli niewytłumaczalną presję i uczucie bycia obserwowanym podczas wizyty w pałacu. To miejsce, którego historia jest równie fascynująca, co przerażająca. Od średniowiecznych początków przez okres świetności aż po tragiczne wydarzenia drugiej wojny światowej, budynek był świadkiem wielu dramatycznych momentów. Dziś, mimo że popada w ruinę, nadal budzi niepokój i stanowi symbol mrocznej przeszłości tego regionu. A czy w podziemiach nadal ukryte są dowody zbrodni wojennych lub kosztowności ostatnich właścicieli? To pytanie wciąż czeka na odkrycie. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną podczas tych wspomnień. Ale zanim się z Wami pożegnam, chciałabym podziękować moim wspierającym. Kochani, serducho dla Was. Kolejne miejscówki na mnie czekają, więc czas się pakować. A tymczasem ściskam Was mocno i do następnego.